O! Dobra. Mamy to? Mamy tu chyba to. To będziemy mieli. Czekaj, ja sobie odpalę. Tak, tak. Tak. Witam wszystkich, witam wszystkich. Witam, witam. Lecimy sobie z czym, nie z tym, nie z tym, nie z tym. Lecimy sobie z maturką. Z próbną maturką. Hop. O! Dobra. Czego tu nie wymyślą? To jedziemy z pierwszym zadaniem od razu. Dobra, co my tu mamy? Zadanie liczby x1, x2 są różnymi rozwiązaniami dokładnie tego równania. Dokończ zadanie. Suma x1 plus x2 jest równa. No to sobie ogarniamy to równanko. Co my tu mamy? X plus 4 równa się 7. No to trzeba rozwiązać. To jak to rozwiązujemy? Jeśli mamy wartość bezwzględną, to po prostu po pierwsze przepisujemy to sobie tylko bez wartości bezwzględnej lub x plus 4 to może się równać tyle samo, tylko że minus 7. No czyli nie tyle samo, dobra. Ale chodzi o to, że patrzcie, pod tą wartością bezwzględną musi być to, żeby dało siódemkę, no to co musi być? Może być pod wartością albo 7, no bo wartość bezwzględna z 7 da nam siódemkę, albo pod wartością bezwzględną może być minus 7, bo minus 7 wartość bezwzględna z minus siódemki to jest oczywiście siódemka. Okej, ale nie przedłużamy i rozwiązujemy. Wychodzi nam, że x to się równa po przerzuceniu 3 lub x to się równa po przerzuceniu minus 11. No i teraz tak, suma x1 plus x2. Tak naprawdę to są nasze dwa rozwiązania. To jest x1, to jest nasze x2, no to teraz x1 plus x2 to się równa 3 plus minus 11, czyli wychodzi mi minus 8 i odpowiedź B. Dobra. To lecimy z drugim. Co my tu mamy? Dokończ zdanie. Taka liczba, ile ona jest równa? No to ogarniamy. No i tapujemy na TikToczku, tapujemy, a na YouTubeku lajkujemy. Liczba tak, okej. Pierwiastek piątego stopnia. No to jak to można zamienić? Można napisać, że to jest po prostu 5 do 1 piątej. Dlaczego?
Mamy takie prawo w potęgach, że tutaj po prostu mamy 1 przez, no i będzie tu oczywiście stopień pierwiastka. Jeśli pierwiastek był piątego stopnia, no to w mianowniku tego wykładnika mamy właśnie stopień piąty, mamy piątkę. 1 razy 1 piąta i do minus piątej. Ok, no i co my możemy teraz sobie zrobić? Tak naprawdę możemy zapisać, że to jest 5 do 1 piątej razy 5 do minus pierwszej. No dobra, bo mamy ujemną potęgę i to nam to odwraca i jeszcze do potęgi minus piątej. Ok, czyli co, ile mi wychodzi? Wychodzi mi teraz tak, jeśli mamy te same podstawy piątka, piątka, pomiędzy tym mamy mnożenie, to wykładniki do siebie dodajemy. 1 piąta minus 1, to ile będzie? To będzie po prostu minus 4 piąte. Jeszcze do potęgi minus piątej, zatem co robimy? Teraz te wykładniki ze sobą przemnażamy. To nam się skróci to, to, to i będzie po prostu 5 do potęgi czwartej. I tyle w temacie. Odpowiedź A. Siema, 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 cheesy. Dobra, proste. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Wykaż, że taka liczba jest podzielna przez 21. No to od razu ciśniemy. Zamieniamy sobie wszystko na podstawę dwójki, czyli mamy tak, 2 do setnej tutaj niezmiennie. I tak, 2 do drugiej i do potęgi 49, dodać 2 do potęgi czwartej i do potęgi 24, to się równa. No to co, znowu 2 do setnej, dodać 2, no i znowu działania na potęgach, czyli co, wykładniki ze sobą przemnażamy. Jest to 2 do potęgi 98 i jeszcze dodać 2 do potęgi, też przemnażamy. 4 razy 24 to 96. Co możemy zrobić? Wyciągamy teraz największy wspólny czynnik przed nawias. Czyli możemy wyciągnąć 2 do 96, zostaje mi 2 do potęgi czwartej, dodać 2 do potęgi drugiej, dodać po prostu 1. Okej, czyli 2 do potęgi 96 razy, bo tutaj oczywiście mamy mnożenie. No i co, ile wychodzi nam z tego nawiasu? No 2 do czwartej to jest 16 plus 4 plus 1, ok, czyli daje nam to rzeczywiście 21, czyli 2 do 96 razy 2 razy 21. A co trzeba było wykazać, że jest podzielne przez 21? Czyli teraz na takiej maturce trzeba by było napisać coś w stylu liczba jest podzielna przez 21, ponieważ jeden z jej czynników jest podzielny przez 21. No i można sobie napisać jakieś CND, co należało dowieść, albo TWT, tyle w temacie. No i jest git. Zadanie trzecie rozpykane. Lecimy z zadaniem czwartym. Dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x i dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej y wartość wyrażenia logarytm jakiś o podstawie siódemki z x dodać 6 logarytm podstawie kurwa siódemki z y jest równa wartości wyrażenia.
Average Football Enjoyer. Siema, siema, siema. Czy ja tu chcę wrzucać nam jakieś wzory? No w sumie mogę, dobra. Czekajcie szybko. Karta wzorów. Kurwa, nie to. Karta wzorów wjedzie sobie. Logarytmy. Skąd to wszystko wiesz? Coś nie coś potrafię. Dobra, co my tu mamy? Tak, o, mamy jakieś fajne wzorki. Dobra, będzie coś takiego. O, to nam się przyda. W kartach wzorów mamy tego typu wzorki. No i teraz one będą nam pomocne, z nich sobie skorzystamy. Tak, mamy logarytmy i widzimy, że te same podstawy. Co to nam mówi? Patrz, teraz najpierw skorzystamy sobie z tego wzoru, jeśli mamy te same podstawy, albo jeszcze nie. Jeszcze w międzyczasie skorzystamy z tego. I co my wiemy? Że jeśli ta... Czekaj, ja przepiszę, dobra, przepisuję na razie. Logarytm o podstawie siódemki z x dodać i teraz ta szóstka, zobacz, jest przed logarytmem. Tak jak w tym przypadku, jeśli szóstka jest przed logarytmem, tak jak tu RK, to można ją wjebać po prostu do potęgi tego logarytmu, do potęgi o tej liczby. Czyli możemy zapisać, że to jest logarytm o podstawie siódemki z y do potęgi szóstej. No dobra. No i teraz tak. Ile to się równa? No to teraz korzystamy z tego wzoru, co podkreśliłem na pomarańczowo. Tylko że z prawej strony wbijamy na lewą, bo mamy na razie taką postać jak tu. Jeśli mamy taką postać, to widzimy, że ta sama podstawa A, A tutaj jest, a tu jest 7, 7. Okej, no to co to nam mówi? To nam mówi tyle, że też będziemy mieli tą samą podstawę, czyli logarytm podstawy 7 i tworzymy sobie taki nawiasik jak tu mamy i przemnażamy po prostu te wyrażenia to z tym. No dobra, no to co, nic trudnego. X razy y do potęgi szóstej. No ile to jest? Jest to po prostu odpowiedź D i tyle w temacie. Ja nic kurwa nie umiem, a która klasa co, maturalna czy nie? No oczywiście można zapisać to mnożenie. Jak nie ma zapisanego nic, to znaczy, że jest mnożenie, żeby wam się tutaj przypadkiem nie pojebało. Dobra. To. Ta maturalna, okej. Ile z próbnej było grane? No i co? Jazda, jazda jak biała gwiazda, tapujemy! Nie śpimy, żyjemy. Tapujemy, tapujemy.
Ty, ty, ry, ry. Wiem, że przerwa świąteczna, ale to jest dzisiaj ostatni streamek w tym roku. Dopiero ruszymy z kopyta w następnym roku, a teraz po tym streamku przerwa. Tyle w temacie. Czy to... <laughs> Dobra, no to dawaj, może przynajmniej to zadanie rozpykasz. Pani Aniela wpłaciła do banku kwotę 60 tysięcy na lokatę dwuletnią. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank doliczał odsetki w wysokości P% w skali roku od kwoty bieżącego kapitału znajdującego się na lokacie. Zgodnie z procentem składanym. Na koniec okresu oszczędzania kwoty na tej lokacie była równa wraz z odsetkami bez uwzględnienia podatków. Oprocentowanie lokaty w skali roku było równe. Uhuhu. No to lecimy. Okay. No a jak? No to co? My wiemy, że ta nasza początkowa kwota, ja ją nazwę K0, jest 60 koła. No i teraz tak, po pierwszym roku naliczam jakieś odsetki. No to macie, że po pierwszym roku to będzie po prostu P%, ale ja nie będę pisał P%, tylko napiszę to w uproszczeniu, że to jest P setnych. Dlaczego ja tak mogę napisać? No bo zobaczmy sobie jakiś przykładzik. Jak mamy na przykład 7%, to ja mogę napisać, że to jest 7 setnych, tak? No a my raczej sobie wolimy pisać w ułamkach niż w jakichś tam procentach. Także P% razy 60 tysięcy. No na przykład właśnie jakby to była, nie wiem, tak jak w odpowiedzi D, 7% to by było jakieś 7 setnych. No nie, to będą te nasze odseteczki. No i teraz tak, dobra, po drugim roku w takim razie będziemy mieli teraz P setnych, jeszcze razy P setnych, czyli tak naprawdę P setnych do kwadratu i razy 60 koła. No i my mamy napisane, że na koniec okresu oszczędzania kwota na tej lokacie była równa tyle. No i oczywiście jest to lokata dwuletnia, także to już nam wystarczy, czyli my wiemy, że po tym okresie ona będzie równa właśnie tyle, czyli 67925,76. Pani mówi, że to wszystko jest łatwe, no i nagle. Tak jest. KV Paladin i ty, elo, siema, siema, siema. No dobra, no to mamy to, no to teraz w zasadzie wystarczy po prostu wyliczyć to P, czyli ja mogę sobie napisać, że to jest P kwadrat przez 1, 1, 1, sorry, 0, 0, 0 razy 60 koła, pyk, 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 to się równa tyle, 6, 7, 9, 2, 5,76. No to kumacie, co nie, bo po prostu sobie teraz zrobiłem to. Mamy jedno równanie, jedną niewiadomą i trzeba to sobie rozwiązać. XX, hej, hej, hej.
No to co? Chyba kalkulator w ruch i rozwiązujemy, no nie? Dobra, po pierwsze to mi się wracają te zera. Hop, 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 hop. I mamy p kwadrat, to będzie się równało to dzielone na tyle i jeszcze... Dobra. Ile to będzie? Ja biorę kalkulator szybko. Jesteś nauczycielem? Nie, nie jestem. Studiuję na Politechnice. Ale w tym roku mogę zostać twoim nauczycielem, stary. Oglądaj, wbijaj szczególnie na YouTube'a, oglądaj dziką matematykę, a na maturce, oj, będzie wynik. O takich to się nie śniło. Dobra, wychodzi tyle i teraz jeszcze to trzeba spierwiastkować. Na maturce macie kalkulator, no nie, także po prostu wpisujecie to do kalkulatora, pierwiastek, coś wam wychodzi. Czekaj, ja to sobie wpiszę. To mi ile wyjdzie? 106,4, czyli tak naprawdę to jest 106,4%, czyli ile to jest? Po prostu 6,4%. Nie kurwa, to nie kurwa. No dobra, mamy to. Mamy to, bardzo proste zadanie, coś tam trzeba było policzyć i tyle w temacie. Co my tu mamy? Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od minus 1, 0 oraz 1 wartość wyrażenia jest równa. No i tak, tutaj oczywiście coś nam pierdzielą o jakiejś dziedzinie, no nie, to naprawdę jest to, co trzeba wywalić, żeby jakoś to miało sens. Ale my się tym nie przejmujemy, a po prostu trzeba to sobie rozpykać. No i co my wiemy? Tutaj mamy jakieś dzielenie, a dzielenie to jest tak naprawdę mnożenie przez odwrotność, także lecimy. To przepisujemy bez zmian, razy. Tak jak powiedziałem, przez odwrotność, czyli odwracamy ułamek x plus 1, a na dole 3x kwadrat. To się równa. No i teraz tak, na pewno widzimy, że to mi się może już skrócić z tym. No to dobra, jak się skróciło, to się skróciło. No i nic tu po nas. W takim razie teraz tak, to rozbijamy ze wzoru skróconego mnożenia. No jest taki wzorek w kartach wzorów, także lecimy z niego. Pyk, pyk, pyk. A tu mi zostaje po prostu 3x, bo kwadrat mi się skrócił. To skracamy z tym i wychodzi mi 1 przez 3x do x minus 1. Czy jest taka odpowiedź? Nie ma, ale zobaczmy, przemnóżmy sobie 3x kwadrat minus 3x i już jest taka odpowiedź, odpowiedź B. Gdzie jedziesz na Sylwestra? Jeszcze nie wiem. Ja wiem, do Zduniaka. Studiujesz budownictwo na PW? No studiuję.
Para liczb x równa się minus 1, y równa się 6. Jest rozwiązaniem układu równań. Spoko, gdzie a oraz b są albo poczekaj, dużo mamy tu maturzystów, czy nie? Jeśli jesteś maturzystą, stary albo stara, napisz Dzika matematyka. Albo tyle w temacie, no, tyle w temacie napiszcie. Dobra, czekajcie, ja zaraz będę, idę sobie... Coś mało, coś mało, ale dobra. Może mamy tutaj wstydliwe osoby. Czy często będą live'y? Jak często będą live'y? Nie wiem, zobaczymy, wiesz co? Na pewno ten live'ik ostatni w tym roku, no ale to chyba nikogo nie dziwi, bo teraz przerwa świąteczna, już i tak pojebało mnie, że dzisiaj odpalam tego live'a. Ale polecam śledzić na Instagramie dzika.matematyka i będę informował. No w nowym roku coś tam będzie trzeba ruszyć. Pewnie nie od początku, ale od jakiejś połowy stycznia. No ale śledźcie na Instagramie, bo szykuje się fajny projekt, powiem wam. Szykuje się naprawdę coś fajnego. YouTube'ek też polecam, macie linka w bio, jak tutaj jesteście z TikToka. Dobra, para liczb jest rozwiązaniem układu równań. No jeśli ono jest rozwiązaniem, to znaczy, że można wstawić tą parę do tego układu równań. Gdzie A oraz B są liczbami rzeczywistymi, wartość wyrażenia AB jest równa. No dobra, no to co? Nie pozostało nam nic innego jak wstawić. Czyli tak, za x wstawiamy minus 1, czyli mamy minus a, za y wstawiamy 6, czyli mamy plus 3 razy 6, to się równa 20. Ok, no i teraz znowu mamy samego x, czyli mamy minus 1 plus b razy 6, ok, dobra, czyli żeby tu się nie pojebać, to jest b równa się 5, albo ja tak napiszę, o, będzie wiadomo. Aha, dobra, to tylko taki zjebany prosty układ równań. To niech im będzie. Nie zdałem tej próbnej teraz. No, wiadomo, że się przydadzą, okej. A ile procent było grane? Coletta, misiek, hej, hej, hej.
Dobra, no jak takie nam dali, to takie nam dali. No okej, dobra, lecimy, bo zamulam. Minus a plus 18 to się równa 20, a tutaj mamy minus 1 plus 6b, to jest b, dobra, to się równa 5. Czyli z tego nam wychodzi, że nasze, albo napiszę jeszcze raz takie główienko, pyk. Teraz tak, co nam wychodzi? Po przeniesieniu a nam wyjdzie po prostu ile? Minus 2, tak? A nasze b wyjdzie nam, czekaj, 6b nam wychodzi, że to jest 6. 6b to się wychodzi, że to jest 6, czyli a wychodzi minus 2, a b wychodzi 1. Czyli teraz mieliśmy przemnożyć a razy b, no to a razy b to będzie minus 2 razy 1, czyli minus 2 i odpowiedź A. 26%, no to było kurde blisko, było kurde. Ale dobra, no przyciśniemy, no live'iki, no nie powiem, przydadzą się, a na ostatecznej myślę, że coś tam podziałamy, może jakieś 70%. Nie, 50 na luzie do wyciągnięcia. Lecimy dalej. Rozwiąż równanie. Ok, mamy jakieś równanie, to co? Najpierw w takich równaniach robimy dziedziny. Pamiętaj, cholero, nie dziel przez 0, czyli tak naprawdę trzeba ogarnąć sobie tak, że x minus 1 musi być różne od 0, czyli x różne od 1. Tak samo 2x minus 2 też różne od 0. Można to sobie podzielić przez 2 i wychodzi nam oczywiście to samo. I wychodzi mi, że też x różny od 1. Można to w zasadzie zostawić tak, można napisać, że dziedzinę, że x należy do rzeczywistych bez jedynki. Spoko. No i co dalej? I teraz można sobie to przemnożyć w zasadzie na krzyż, tak jak to się tam robiło w podstawowie, czyli mamy tak x plus 3, a tutaj mamy 2x minus 2, to się równa x razy x minus 1. Ok. No i co dalej? Czyli mamy tak, 2x kwadrat minus 2x plus 6x minus 6 to się równa x kwadrat minus x. Teraz przenosimy wszystko na lewą stronę, czyli mamy x kwadrat, 4x, czyli plus 5x minus 6 to się równa 0. No i ciśniemy deltę. Z delty nam wychodzi 25 minus 4 razy minus 6, czyli nam wychodzi ile? Wychodzi nam 49, zatem pierwiastek z delty to będzie siódemka. A skąd twoja wiedza ze szkoły? Ze szkoły. No wiesz, studiuję na Polibudzie, no to coś tam wypada ogarniać, no nie? No i tak, mamy x1, że to będzie równe ileś, x2 to będzie równe ileś. No to co? Minus b, czyli minus 5, minus pierwiastek z delty, czyli minus 7 przez 2. Potem wychodzi mi minus 12 przez 2, czyli minus 6, a tutaj mi wychodzi, że to jest minus 7 plus Minus 5 plus 7 dzielone na 2, czyli 1. No dobra. No i co dalej? Tak naprawdę zauważmy, że przecież z dziedziny wyrzuciliśmy tą jedynkę. Jeśli z dziedziny wyrzuciliśmy tą jedynkę, no to to nie należy do dziedziny, zatem minus szóstka jest naszą jedyną odpowiedzią. Nie Poznań, Warszawa. Największa wieś w Polsce. Dobra. To z kolejnym. Okej. No i co my tu mamy? Rozwiąż nierówność. No to my mamy rozwiązać nierówność. W jaki sposób to sobie robimy? No wszystko przerzucimy na pewno na lewą stronę i weźmy na razie to sobie przerzućmy, tą minus siódemkę jest mniejsza równo od zera. No i teraz tak, przemnóżmy wszystko co się da. X kwadrat minus 6x minus 7 jest mniejsze równo od zera. No i znowu z delciochy lecimy, czyli mamy tak 36 minus 4 razy minus 7. To mi wychodzi 36 plus 28, to się równa 64. Pierwiastek z delty to jest po prostu 8. I teraz tak, x1 to będzie 6 minus 8 dzielone na 2, czyli wychodzi minus 2 dzielone na 2 minus 1, a x2 to będzie 6 plus 8 dzielone na 2, 14 dzielone na 2, czyli 7. Dobra. No i co teraz? No to rysujemy to sobie. Zaznaczamy na osi jakąś minus jedynkę, zaznaczamy na osi jakąś siódemkę i teraz pytanie, czy parabola będzie uśmiechnięta, czyli ramiona do góry, czy do dołu? No i zobaczmy. Ramiona, współczynnik A odpowiada za ramiona. Współczynnik A to jest to, co stoi przy x, w tym przypadku nie mamy nic, czyli tak naprawdę mamy 1. No jeśli mamy 1 i współczynnik współczynnik A przy x kwadrat po prostu jest dodatni, to wtedy parabola ma ramiona skierowane ku górze. Gdyby był ujemny, to by było ku dołowi. No to dobra, rysuję ramiona skierowane ku górze i teraz mamy co sprawdzić? To, zobaczcie, jest mniejsze równo od zera. No to patrzymy, gdzie będzie mniejsze równo od zera. Tu będzie dodatnie, tu będzie ujemne i tu będzie dodatnie. Czyli tylko na tym odcinku. Mniejsze równe, czyli tutaj oczywiście pyk, pyk. I to należy tak. X należy od minus 1 do siódemki. No i domknięte. Można pisać tak domknięte, można pisać tak domknięte. I to, i to jest poprawne jak najbardziej na maturze. Jest dlatego domknięte, bo mamy mniejsze równe, a nie po prostu mniejsze. Dobra.
To fajnie, pięknie i przyjemnie. Tutaj nie mam już wklejonego zadania. Czekajcie, wkleję zadanko. Chuja muja z tą jakością, ale dobra, chyba coś tam widać. Dobra, co my tu mamy? Funkcja f jest określona następująca. Coś takiego, ok, czyli to, dobra, to nas mało interesuje. Uzupełnij zdanie, wpisz odpowiednie przedziały w wykropkowanych miejscach, aby zdanie było prawdziwe. Dziedziną funkcji f jest przedział. Dziedzina, patrzymy po prostu na osi x-owej, gdzie tutaj to coś jest, ta nasza funkcja. No i zobaczmy, ona jest od minus 4 do plus 4. Tylko teraz ważne, minus 4 jest otwarta, bo kółeczko jest niezamalowane, a czwórka już jest domknięta, bo jest zamalowane. Czy ty zdrowy dzień przed świętami? Jak widać, chyba nie. Ale wiesz, pykniemy sobie pół godzinki i potem już bailando, no nie? Potem święta, wszystko. Ostatni raz w tym roku, a uwierz, nie pożałujesz, ziomuś. Zbiorem wartości funkcji. To ostatnie zadanko i kończymy i będzie tyle w temacie. Zbiorem wartości. No i teraz tak, zbiór wartości to jest po prostu po y, czyli tu, tak, tak, tak. Dobra, czyli mamy od minus 1 do 3. No to co? Zapisuję. Minus 1, 3. Zajebiście. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne, jest przedział. Gdzie mamy wartości ujemne? Wartości, tak jak powiedziałem, po y, czyli tu mamy dodatnie, dodatnie, dodatnie i tutaj dopiero ujemne, ujemne i znowu przechodzi nam w dodatnie. To gdzie ona przyjmuje wartości ujemne? O, zobaczmy na tym przedziale od tąd do tąd, czyli od jedynki do trójki. To zapisuję od jedynki do trójki. Otwarte, dlatego że już równo na jedynce i na trójce przyjmuje po prostu wartości równe zeru. Tak, zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje największą wartość, jest przedział. No to największa wartość ewidentnie jest po prostu tutaj. No to mamy przedział od minus czwórki do minus dwójki. No dobra, no i zaznaczam minus 4, pyk, pyk, minus 4 do minus 2. No i tyle w temacie. Dobra. Dobra. Tyle nam starczy.
Tyle nam starczy na dzisiaj. Będziemy z kolejnymi live'ikami. Ogólnie tak, zapraszam, śledźcie dzika.matematyka na Instagramie. Tam będą jakieś różne newsy, co się dzieje, czy coś będzie się pojawiało na kanale, czy nie. Czy ten, czy tamten, wiadomo, co jest grane. Wesołych świąt, panie i panowie. Kończymy to. Tyle w temacie. Pam, pam, pam.